Jeżeli chciałbyś dodać dynamiki swoim nagraniom z drona i tworzyć jeszcze bardziej angażujące ujęcia, to Avata dwa może być dobrym wyborem dla Ciebie. A już Ci mówię dlaczego. Avata dwa sprawdza się świetnie w dynamicznych ujęciach i dla mnie to idealne narzędzie do uchwycenia emocji w ruchu. Nagrywamy głównie ujęcia z rowerów, motocykli i podróży vanem. To był pierwszy powód, dla którego chciałem mieć szybkiego, sprytnego drona, który nadąży za moimi pomysłami. A dodatkowo otworzy mi perspektywę na wykonanie wymagających ujęć, które jestem w stanie wykonać tylko dronem F P V w trybie manualnym. Natomiast jeżeli zastanawiasz się nad przejściem w kategorię F P V, to Avata dwa może pełnić rolę bezkonkurencyjnego pośrednika. W zestawie posiada gogle z systemem transmisji OcuSync cztery, które łączą się z kontrolerem F P V R C trzy, co pozwala Ci rozwijać swoje umiejętności i w konsekwencji odkryć pełne możliwości trybu manualnego. Avata dwa pozwala na lot i generowanie ciekawych ujęć w bardzo przystępny sposób. Za pomocą bazowego kontrolera latanie jest intuicyjne i proste, nawet dla kogoś, kto nigdy nie miał do czynienia z żadnym dronem. Natomiast na kontrolerze nigdy nie wykorzystasz pełnego potencjału Twojego drona, dlatego jeżeli poczujesz, że to odpowiedni moment na rozwinięcie skrzydeł, to podnosisz poprzeczkę bardziej zaawansowanym kontrolerem R C trzy. Format nagrywania cztery K w sześćdziesięciu F P S-ach i stabilizacja Rocksteady powoduje, że jakość obrazu jest porównywalna do aktualnych kamer sportowych, więc nie musisz rozważać montażu dodatkowej kamery. W warunkach dobrego oświetlenia obraz jest naprawdę dobry, ale nie posiada możliwości zapisu wertykalnego dla Reelsów. Możemy natomiast skorzystać z formatu cztery trzecie, wtedy mamy najlepszy kadr do przystosowania na mediach społecznościowych. Gimbal stabilizuje kamerę tylko w jednej osi, ale cyfrowo możemy stabilizować również horyzont. Latanie w manualu to zupełnie inny wymiar latania niż ten, który znasz do tej pory jako operator Mavica lub podobnych urządzeń. Zanim to zrobisz, polecam pobrać symulator F P V. Ja trenuję na Uncrashed. I żeby rozpocząć tam trening, musisz spełnić jeszcze kilka rzeczy. Po pierwsze, musisz być w posiadaniu dodatkowego kontrolera, na przykład kompatybilnego z Avatą dwa D J I R C trzy. Po drugie, musisz go odpowiednio uzbroić tak, aby poluzować lewy drążek, aby nie powracał samoczynnie do punktu zero. Żeby to zrobić, wystarczy zgodnie z instrukcją odpiąć dolną gumę i dokręcić śrubki, aby uzyskać pożądany efekt. Podłączasz kontroler do komputera, odpalasz symulator i rozpoczynasz trening. Dopóki nie przetrenujesz odpowiedniej ilości godzin, tak aby poczuć się pewnie, nie polecam prób Twoją prawdziwą awatą. Pierwszy lot rozpocznij na otwartej przestrzeni, w bezwietrzny dzień. Nie włączaj trybu manualnego. Oswój się z luźnym lewym drążkiem, następnie wyrób sobie nawyk używania przycisku pauzy. Przejdź do ustawień i włącz w Custom Button tryb manualny i przejdź do zakładki Gain Expo i upewnij się, że masz ustawiony M-Mode Attitude Limit. Jest to bardzo ważne, ponieważ jesteś teraz w trybie manualnym Ale nie do końca, bo Twój dron nie pozwoli Ci na wywinięcie jakiegoś fikołka. Polataj w tym trybie, dron będzie jeszcze szybszy i bardziej responsywny, ale będzie Cię chronił przed obracaniem się do góry nogami. Na dodatek zawsze możesz skorzystać z przycisku pauzy. Jeżeli chcesz przejść do pełnego trybu manualnego, wróć do ustawień i wyłącz limit przechyłu. Teraz zachodzi jedna duża zmiana. Dron może się obracać w każdej płaszczyźnie, więc może stracić orientację. Dlatego próbuj na bezpiecznej wysokości, mając pewność, że nie stanowisz dla nikogo zagrożenia. A w razie kłopotów naciśnij przycisk pauzy. Dlatego ten nawyk jest tak bardzo ważny. Zebrałem i skondensowałem tutaj moim zdaniem najważniejsze informacje dla początkującego operatora Avaty dwa. Dlatego daj znać, czy przedstawiona praktyka jest dla Ciebie tutaj zrozumiała i pomocna. A jakie mogą być potencjalne minusy w porównaniu z Mavicami? Stabilizacja i jakość nagrań. Z reguły Maviki oferują lepsze rezultaty w ujęciach statycznych i bardziej zaawansowaną stabilizację. Po drugie, Avata dwa nie ma możliwości zapisu wertykalnego, więc jeżeli ktoś tworzy głównie na potrzeby mediów społecznościowych, to może być to pewnego rodzaju utrudnienie. Po trzecie, Avata dwa waży powyżej dwustu czterdziestu dziewięciu gramów, więc indywidualnie musicie rozpoznać swoją sytuację w zakresie pilotowania tego drona. W takim razie co przemawia głównie za Avatą dwa? Avata dwa to idealny wybór dla kogoś, kto chciałby wykonywać sceny z udziałem rowerów, motocykli czy samochodów lub innych obiektów, które się szybko poruszają. Jego zwinność i możliwości F P V pozwalają tworzyć bardziej imersyjne ujęcia. Płynne przejście do F P V. Jest to hybryda pomiędzy klasycznym dronem a F P V, co pozwala oswoić się z lataniem F P V. Stopniowa nauka manualnego sterowania wsparta symulatorami to świetny sposób na rozwój Twoich umiejętności. Po trzecie, kompletność zestawu. Wbudowana pamięć, gogle z systemem OcuSync cztery sprawiają, że jest gotowy do działania zaraz po zakupie. Po czwarte, prosta nauka. Intuicyjny kontroler bazowy umożliwia łatwy start, a zaawansowane opcje takie jak przycisk pauzy, Return to Home dają poczucie komfortu i bezpieczeństwa. pięć. Jakość nagrań. Format cztery K sześćdziesiąt F P S, stabilizacja Rocksteady i cyfrowe utrzymanie horyzontu zapewniają bardzo dobre rezultaty, szczególnie w dobrych warunkach oświetleniowych. sześć. Tryby lotu. Możliwość ustawienia trybu manualnego z ograniczeniami, Attitude Limit, zapewnia Ci większe bezpieczeństwo podczas nauki. Jeżeli chcesz, tak jak ja, wejść w świat F P V, to Avata dwa stanowi balans pomiędzy prostotą obsługi a zaawansowanymi możliwościami, dając jednocześnie szansę na rozwój umiejętności. Pamiętaj jednak, że wymaga to treningu, czasu i inwestycji w ewentualne ubezpieczenie na wypadek twardego lądowania. Powodzenia w realizacji wymarzonych ujęć klifów, wodospadów i wulkanów.